Dzień dobry, kochani. Witamy wszystkich w niedzielę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Daniela, chodź synek, powiedz dzień dobry ładnie do wszystkich. Chodź, powiedz everybody dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo ładnie powiedział po polsku, co nie? No właśnie, Daniel pokazuje, nie zasłaniaj tak, pokaż tą paczuszkę. Daniel pokazuje paczuszkę wam, bo przyszła paczka i jest tutaj długo oczekiwany synek, nie zasłaniaj. Długo oczekiwane są mikrofony. W końcu, żeby te filmy były słyszalne, połowa moich filmów była nagrywana na zepsutym telefonie. Mikrofony były padnięte. Z trzech mikrofonów dwa były za, za po prostu za, <laughs> zasyfione. No, dziurki te były zapchane po prostu. Więc zamówiłem mikrofony i to drogie. Pokażemy je później we firmie, w restauracji. No, natomiast teraz o, dzieciaki już pobierane ładnie. Pokażcie się, dzieci. Synek. Tak samo są ubrane. Widzicie? Jedziemy teraz, bo one jadą na plac zabaw. W niedzielę tak mamy. Wozimy je na plac zabaw. Więc zaraz je zawiozę na dwie godzinki, a, a potem jedziemy do restauracji. My i Lalin, a później je odbiorę. Kochani, na początek filmu zapraszam na film.
Are you kidding me right now?
Będzie o tym, co dzisiaj robimy i, i w ogóle. Proszę, żebyście wkliknęli te lajki, jak już oglądacie teraz. Kliknijcie. Zobaczcie, dzieciaki są, dzieciaki są cute, bardzo fajne.
Baby, look.
No to dla nich to zróbcie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie nas.
Oh my.
Mamy dużo filmów już w naszej bibliotece, więc zapraszam, są ciekawe. No i komentujcie, jak zwykle. To wtedy ruch na kanale będzie. Zapraszamy na film. My jedziemy. Lalin się, Lalin dojedzie do nas, bo na razie ja sam je zawiozę. Kawka wypita, nawet dwie już wypiłem. To, <laughs> no to jestem na chodzie. Po, po dwóch kawach.
No, no,
No a jeszcze przy okazji dziękujemy za te kawy. Zwłaszcza dziękujemy panu Marcinowi Koniecznemu, bo nie tylko nam mamy Buy Me Coffee, czyli kup, postaw mi kawę.
it's
A Marcin nie tylko kawę, ale i czekoladę tutaj dzieciom wysyła i, i soczek dla Lalin. Także bardzo dziękujemy. Pozostałym osobom, które nam wpłaciły też na, na kawkę, też bardzo dziękujemy. Super, naprawdę super. <laughs> Jeszcze kasę trzymamy tam, nie wypłaciliśmy, ale zrobimy test. Wypłacimy i zobaczymy, jak to wszystko do nas dochodzi. Bardzo Wam dziękujemy. Zapraszam na film. Więc teraz tak. Zrobimy w taki sposób, że dzieci nauczymy zapinać pasów. Nawet jak siedzą z tyłu. Pokaż, Daniel, zapięty pas w środku. Pokaż mi tutaj.
You are already look good? Tak? Dobrze. Pamiętaj, synek, this is for safety, you know? Shanshan, you will take care of him, of that? How you feel, okay? And you have nice, oh, you have nice toys.
Yeah, cutie.
Daniel, do you have toy?
No.
Okay, we will need to find one toy for you. You can have also toy in your seatbelt, okay? How you feel, synek? Good? Is it okay? You know, that is very safety, okay?
Yeah, because because in the future you buy me a toy.
No właśnie, trochę unfair, ale ja will, I will buy toy for you. Kupię ci zabawkę też na taki pas, albo Shanshan się zamieni. You can, you can swap. Because this can open, you know, Shanshan?
Yeah, yeah.
Ja. Dobra. Kochani, no zasady takie muszą być chyba. Tak jak mi piszecie. Zwłaszcza San Diego. Pozdrawiam San Diego. Kalifornia. Niestety, ja się, ja się, ja nie jestem uparty. Po prostu mamy małe odległości w mieście. Ale nie ma co, rację macie. To jest prawda. Oglądałem ostatnio na YouTubie rzeczy, że w mieście się sta- y, potrafią stać rzeczy takie, że hej. Koniec. Pasy i tyle. Będę pilnował. To co? Okej, dzieci? Zadowolone? Happy? Okej, jedziemy na plac zabaw. No, a ja też. Pasy, kochani. Nie ma co. Macie rację. Ja mam swoje zasady, ale, ale nie mówię, że nie jestem flexible. Po prostu macie rację. Zawsze mi piszecie i to nie, żeby dokuczyć, tylko żeby po prostu przestrzec. No bo faktycznie to się może wydarzyć. Mogą się wydarzyć rzeczy takie niespodziewane. A dzisiaj one ze mną współpracują na temat pasów, bo jadą na plac zabaw. Na dwie godziny. A ten, a my w tym czasie mamy wolne, czyli tak jakbyśmy do sierocińca je oddawali. Na dwie godziny. Ale będzie tam mnóstwo dzieci i one się tam wy, ten, no wyszaleją trochę. Także potem ładnie zjedzą nam obiadek. No to jedziemy. Którego lubisz? Sansan, którego ty lubisz?
I like all of them.
Okej.
Here, come here.
Sznurówka, sznurówka. No to jesteśmy już na tej zabawialni. No Daniel już wsiąkł. Już mi tam wsiąka. Żeby nie skakał. Okej. Sansan pomału te buty rozwiązuje. Ale głośno. Chyba te mikrofony by mi się przydały teraz.
Okay, nigga, okay.
Dość.
You destroy.
No, to niech się wybrykają tutaj trochę.
Where's Sunshine?
Tam.
Hello kids! Welcome to Kids Paradise. Pwede sa may ganahan og toy.
Oto widzicie. Tak to jest.
Okay. Gather sa
Ja jadę do restauracji. Tutaj na Filipinach się dzieci nie zostawia. Trzeba mieć tego, opiekuna. Ale Szanszang ma jedenaście lat.
Okay. Before magpa-games si Kuya, ato sa ibalik ang mga dili ta ma pagdula sila mga toys.
To będzie opiekunem.
Okay?
Teraz tak, będą rozdawać tutaj słodycze, ale dzieci mają... Tutaj jest Szanszang, tu. Dzieci muszą posprzątać zabawki.
Beth and Dan.
No, to dwie godzinki będzie teraz wolnego. Od dzieci. Uff, nie wiem co robić normalnie. <laughs> Zaraz sobie wymyślimy z Lalin. Ale wiecie co, jak, jak pojedziemy do restauracji, to znaczy ona jest w domu. Pewnie jedzie do restauracji. Ja teraz też pojadę tam. Poproszę Giselle. Giselle zrobi mi kawkę. No i my z Lalin zobaczymy. Ale już dzwoniliśmy do restauracji i tam jest dosyć duży młyn. Dużo klientów. Przynajmniej w obiad. Ta sprzedaż już jest dobra. Wczoraj mamy stratę. Normalnie wczoraj chyba to jest jedyny dzień w tym roku, kiedy mamy stratę. I to chyba przez te galerie wszystkie, które nam zabrały klientów. Ludzie po prostu poszli do galerii, a te galerie są tak ogromne i mają tyle restauracji przy okazji, że jak ludzie już tam są na zakupach, no to wydają kasę też tam na jedzenie, dlatego, dlatego u nas było mało. Strata będzie. Tak policzyłem, że to chyba nawet nie na zero. Natomiast dzisiaj w obiad to już odrobiliśmy, także dobrze jest, a jeszcze będzie kolacja. No to dobra. Nie ma się co przejmować. Dobra, mamy wolne. Wolne, dzieciaków nie ma. Ale fajnie.
Ale dwie godziny to wystarczająco, żebyśmy zaczęli za nimi tęsknić. Aha, no i co chciałem powiedzieć. Tu na Filipinach, jak się dzieci zostawia w takich bawialniach tego typu, tam oni mają opiekunów, chyba jest, chyba jest tam, no nie wiem, z, z dziesięć osób, które pilnują tych dzieci i je zabawiają. Ale mimo to są, jest tak, że ci rodzice tam po prostu sterczą. Dwie godziny, dwie godziny po prostu sterczą, czekają. Albo wchodzą do środka, no to tam... No, no dobra, no niektórzy mają tak. Ja wolę, żeby dzieci były bardziej samodzielne. Jak już oni mają tylu pracowników, to i, i mają naszą wypełnioną kartę, jest telefon do nas, jesteśmy blisko. Cyk, samochodem parę minut będę, będę na miejscu, jak się coś stanie. Tutaj jest klinika też, też obok, jakby coś się stało w środku, także tutaj i wszystko jest miękkie. Byłem, chodziłem tam na boso w skarpetach. Trzeba w skarpetach chodzić. No i mają bezpiecznie. Zresztą nie pierwszy raz. Szanszang będzie pilnowała Daniela, a ona już jest duża. To nie trzeba aż się tak stresować. Dadzą radę. Jadę do restauracji na kawę. Zajadę na chwilę do kebaba. Jest Angelo. U nas w kebabie w niedzielę jest tak sobie. To znaczy w kebabie mm, tak do południa, do popołudnia to jest tak sobie zawsze. O, zaczyna się tutaj dopiero tak później. Angelo, co się stało? What happened this? You cannot like that. Zamówię chyba shawarmę. Angelo, na sales. Okej, mówi, że sprzedaż jakaś tam jest, to dobrze. A ja sobie zamówię shawarmę. Can you make one shawarma for me? Okej. Powiedział, że okej. No to jak, jak okej, no to fajnie. Za darmo. Shawarma będzie za darmo. Tak to już jest na tym świecie. Niektórzy mają za darmo. Ale wczoraj, kurczę, sześćdziesiąt pięć kilo yy, wołowiny to ja kupiłem, nie? No. No to nie tak za darmo. No zrobi mi Angelo ze świeżego tego e, lodu, czyli ze świeżego, jak to się nazywa? Załadowania. Dobrze, że, dobrze, że się okazuje, że ta shawarma dzisiaj też ma jakąś sprzedaż. Chyba ma, bo smutny Angelo nie był, czyli, czyli ma sprzedaż. No to zabiorę tą shawarmę do restauracji, wezmę sobie na wynos, to się podzielę z Lalin. Bo ona jest, bo widzę, że naładował mi tyle mięsa. Wystarczy dla dwóch. Mówi Angelo, że to specjalnie dla mnie taka. No dobry chłopak.
Zaraz zabiorę, pojedziemy do restauracji. Już tam było dzwonione, że Giselle ma kawkę przyszykować, sprawdzimy. Ale ona się słucha. No, za to się cieszę. Chyba, chyba będę miał dobry dzień, bo, bo same dobre wiadomości od rana. Jedyna zła to to, że tam gdzie ta bawialnia dla dzieci, gdzie je zawiozłem, to podrożało. Było sto pięćdziesiąt za godzinę, a teraz jest dwieście pięćdziesiąt. No to prawie dwukrotnie. U nas, ja bym to podniósł tak dwadzieścia procent, a tu nie, cyk, pam, dwukrotnie. trzysta byłoby dwukrotnie, no to dwieście pięćdziesiąt zrobili, żeby nie było dwukrotnie. A za mną fajnie, taki widoczek, jakbym był w Chinach. No mam historię z Chin, historię z Tajlandii, w Chinach przez piętnaście lat. No to jest o czym opowiadać. W Tajlandii osiem. Jest o czym opowiadać. Opowiem. Pomalutku, pomalutku. A powracając do pasów, no to dzieci polubiały pasy. Nawet jak jechałem i je tam wiozłem, to specjalnie przyhamowałem tak ostro i jak się cieszyły, że ten, że nie skaczą. No. Także będą lubiały. I to nie tylko, nie tylko z San Diego miałem takie informacje, ale tam wiele innych osób pisało. Wiele innych, zwłaszcza dziewczyny, kobiety. Jesteście troskliwe, więc macie rację. Samochód, jazda, pasy. Prawie gotowa. Jest kolejka. No jak jest kolejka, to nie zastawiam. Niech dadzą zarobić trochę. Myślę o tej czekoladzie, bo Szanszang już się mnie pytała o czekoladę. A ma pieniądze. Dostała od naszego przyjaciela z Francji, Polaka z Francji. Dostała. I Daniel też. To ciekawe, gdzie taką dużą czekoladę znajdę. Za, za tyle kasy. No. To dziękujemy. Dzieciaki bardzo dziękują. A jak już tak czekam tutaj, a jak już tak czekam tutaj, to wiecie co? Tu jest gaz, ten gas station, czyli stacja benzynowa. Chodźcie, zobaczymy, po ile jest benzyna tu dzisiaj. A nie, tu widać, tutaj już. Nie musimy tam do dystrybutora. To jest tak. Czerwona pięćdziesiąt pięć. Podrożało chyba trochę. A złotówki to ile? cztery trzydzieści? Żółta chyba, to jest regular, to jest chyba żółta. dziewięćdziesiąt jeden oktan. Ale ropa czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt osiem. No znowu się będziecie denerwować. trzy osiemdziesiąt. Ropa trzy osiemdziesiąt, kochani.
A tam, no ropa. Taka, takie, dokładnie takie same ceny. Kochani, nie denerwujcie się. Nie denerwujcie się, że tak tutaj jest tanio. Dlatego wiecie co? Dlatego duże samochody jeżdżą, bo po prostu jest tanio. I, a jeszcze jest tak, że Chi-, Chińczycy, ci Filipińczycy wcale nie mają tej swojej ropy dużo, oni ściągają. Oni mają ropę, ale oni zużywają na ogrzewanie, na przykład na, na, na prąd. Gaz głównie, ropy nie mają chyba tak dużo. Tam jest takie terytorium sporne z Chińczykami, ale jak na razie i ci ciągną, i ci ciągną tą ropę, także od lat. Ropę Chińczy-, Filipińczycy kupują. Chyba z, chyba z tego, z, z Bliskiego Wschodu, bo, bo mają dobre stosunki i wysyłają dużo pracowników na Bliski Wschód. Myślę, że stamtąd. Albo z Ameryki. W każdym razie no ropę, za ropę płacą na pewno tyle samo, co polski rząd, czy polskie firmy. No nie, no przecież jak z Arabii ciągną, to tyle samo płacą Arabom Filipińczycy i tyle samo płacą Polacy. A do Polski z Arabii jest bliżej. Chyba. A już, a już na pewno z Rosji jest bliżej. Albo z Norwegii. No to nie wiem, czemu tak drogo w Polsce jest. No drogo, no drogo. I nie tylko w, w Polsce. Się płaci na wszystko. Ścio-, ściągają z was po prostu. I tyle. A tu o, ropa trzy osiemdziesiąt i może być, to nie? Przecież bajek nie, bajek nie opowiadam. Dobra, kończę ten drażliwy temat. <laughs> Ale jakbyście mieli jakieś uwagi, dlaczego tak drogo w Polsce jest, to ten, to napiszcie w komentarzu. Ja wiem, że jest akcyza chyba. Podatki takie same, podobne. Nie wiem. Transport, no podobny, no chyba koszty podobne są transportu. No nie wiem. Te same tankowce dowożą, albo ciężarówki. Pociągi raczej chyba. Nie wiem. A tymczasem ja już mam szoarmę. Zabieram do, do tego, do restauracji. Jak już tutaj jestem koło tej szoarmy, bo jestem, przecież widać tam, o, przecież widać, nie, w okienku. To kupię, o, piwko, są owoce, bo później w nocy wracamy do domu i to już jest pozamykane, a nam już się skończyły owoce. Mamy jeszcze gruszki, ale muszę kupić jabłka. No to tutaj kupimy. Ale gdzie mamy jabłka ładniejsze? Hi, hi.
Bisaya nila si Kamao na lang Bisaya.
Wołają mnie. Możesz Visaya mówić, you can speak Visaya, it's okay, because Butuanon also watching, yeah? Kupię u tego pana dzisiaj. Jak on jest nasz follower, to we buy here.
W sumie mam ochotę na dragon fruit, ale kurczę drogo. dwieście, no sto osiemdziesiąt mi zaproponowała, ale to, to, to drogę ciągle. Mango podrożało, dwieście czterdzieści. Może za dwieście by sprzedali, ale to i tak bardzo drogo. Powinno być sześćdziesiąt. To tak sezonowo. Kilka tygodni, miesiąc, cena wróci z powrotem. Dobra, płacę. Kupiłem siedem jabłek. Zniżkę dali, no to płacę. dwieście dziesięć pesos, trzydzieści za sztukę. To już dojeżdżam do siebie. Do galerii. Do tego, do, do restauracji. Galeria po lewej. I dlatego tak, a ciągle po tych galeriach od dwóch dni chodzimy. Jest, jest European Pizza. No to sygnalizator w prawo i skręcamy.
With the opening light.
Są klienci. Gotujemy. Mieszanka warzywna, mieszanka seafood. Bardzo fajnie. Tutaj kolejne krewetki. Ano, chicken, kurczak. Okay. This guy's behind the must wearing hairnet or something, yeah? Skrzydełka zrobione. Giselle tutaj smaży krewetki, shrimp. What is that food?
Shrimp. Uh, Sotanghon seafood.
Sotanghon, czyli ten chiński makaron taki. Umie robić, ha? Julius tutaj też pracowity. Się piecze. Piecze, nie smaży. Julius jest karateka. Kar Tutaj trzeba wydać to. Już jest gotowe. Dzisiaj jest trochę pracy w, w... no niedziela. Niedziela to tak jest. Tutaj nowi klienci siadają. A Giselle zrobi kawę.
Hi guys.
A tymczasem u nas pora kolacyjna. To już jest kolacja. Alin się krząta jeszcze, ale już zrobiła. Trochę zmęczona, bo, bo gotowała dość dużo. A przy okazji ugotowała nam kolację. Zobaczcie. Nie patrzcie się na ten syf na stole, tylko na jedzenie. O.
It's Sunday, so we can.
To jest tak, wołowin, beef, chyba beef.
Oh, beef.
Wołowinka, kochani, z kartofelkami i marcheweczką. No, proszę, proszę. Kreweteczki w sosie takim kokosowym z warzywami.
I oczywiście ryż. Potrawa numer jeden. National food, narodowa potrawa Filipińczyków. No ryżu tu się je ogromne ilości. Daniel, you will eating, yeah? You hungry? Tak czy nie?
Yeah.
Co?
Yeah.
Nie? Zła odpowiedź, kochany. Tak czy nie?
Tak.
O, good, dobra odpowiedź. Shanshan, you will eating? What food you like? Które tutaj lubisz?
This.
To lubisz czy to?
So, what is this name?
To. Beef.
Beef.
Baka. Po filipińsku to się mówi baka, czyli beef, wołowina. No i czekamy na szefową. Przyszła. To jest tutaj master.
I will cook because it's hungry.
Mistrz, cere- mistrz ceremonii.
They're all hungry.
Dobrze. Ale pachnie. Będę, będziemy jeść. To kochani, patrzcie się teraz. O, no nie no.
We, you're the one will feed yourself, okay?
Pokażemy wam też takie przepisy fajne. Pomału, pomału. Oglądajcie nas po prostu.
Maybe ako sa
Był młyn trochę w restauracji, dużo klientów, to nie nagrywaliśmy w kuchni. Ale następnym razem będziemy nagrywać więcej.
will eat. Will eat this or this? No, no, no. What's sudan? This or this? Dili. Ay ako sa picturean di. Kaya atong dinner.
Me.
Ah, sige. Asa this? Okay. Okay ra. I just make simple. You need to eat vegetables because you are already one week no eating kuan.
Ale jedzonko to jest super.
Sa iyang Daniel.
Ach, chicken, chicken strips.
You give to Patricia.
Mm. Bardzo dobre.
Yeah. Okay.
Good, no? Poszło. Jeszcze nie, jeszcze kończymy je. Będzie tutaj sucho w tych talerzach. Ale dobre. Yummy. Kochani, po kolacji jesteśmy już i już jesteśmy po sprzedaży dzisiaj. Także Julius sprząta tam. Tak, Julius. A my, a my no, chcemy puścić ten filmik w miarę szybko, więc dziękujemy za oglądanie wspólne. Thank you for watching.
Yeah, thank you for watching always.
Zanim wyłączycie, to jeszcze wciśnijcie tego kciuka. Give thumbs up before the movie finish.
Yeah. Yes.
No i jak nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. No i oczywiście komentarz. Jak się podobało, to, to komentarz. Jak macie jakieś pytania o, o benzynę na przykład, albo o, o cokolwiek, no komentarz. No albo prześlijcie nam pozdrowienia. Trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia jutro. See you tomorrow. Do zobaczenia.
See you tomorrow. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, tak jest.
<laughs> Okay.